Czy kiedykolwiek czułeś się przytłoczony ciężarem emocjonalnego przywiązania, jakbyś utknął w cyklu, z którego wydaje się niemożliwe wyjść? Nie jesteś sam. Wielu ludzi zmaga się z trudnościami związanymi z odpuszczaniem, czując się bezsilnymi, uwięzionymi w swoich emocjach. Ale oto jasna strona, zmiana jest nie tylko możliwa, ale także w zasięgu twojej ręki. Inspirowani ponadczasową mądrością starożytnych stoików, takich jak Marek Aureliusz i Seneka, w tym materiale poznasz dziesięć potężnych zasad stoickich, które pomogą ci emocjonalnie odłączyć się od innych. Dlaczego detachment jest tak transformujący? Jak powiedział Seneka, kto jest odważny, ten jest wolny. Detachment nie oznacza stania się zimnym lub obojętnym, lecz odnalezienie siły i jasności w sobie. W tym materiale odkryjesz głębokie zasady stoicyzmu, które poprowadzą cię w kierunku emocjonalnej wolności. Wdrażając te nawyki do swojego codziennego życia, odkryjesz praktyczne i zdrowe strategie, które pozwolą ci poluzować uchwyt emocjonalnego przywiązania, odzyskując spokój umysłu i koncentrując się na tym, co naprawdę istotne. Wyobraź sobie, że żegnasz się z mentalnymi kajdanami, które cię wiążą, i przyjmujesz nowo odkrytą jasność i skupienie. Nauki stoicyzmu umożliwią ci nawigację po emocjach z odpornością i mądrością. Jak powiedział Marek Aureliusz, masz władzę nad swoim umysłem, a nie nad zdarzeniami zewnętrznymi. Zrozum to, a odnajdziesz siłę. Dzięki zastosowaniu tych nauk nauczysz się stawiać wewnętrzny spokój ponad okolicznościami zewnętrznymi. Czy jesteś gotowy uwolnić się od łańcuchów emocjonalnego przywiązania i przyjąć moc osobistego rozwoju? Jeśli tak, ten materiał jest dla ciebie. Poprowadzimy cię przez dziesięć stoickich nawyków, które zmienią twoje podejście do emocjonalnego detachment. Zacznijmy od zadania sobie pytania, co tak naprawdę ma wartość w naszym życiu, jeśli nie pokój w naszych umysłach? Dołącz do nas, gdy odkrywamy te zasady, torując drogę ku uwolnionemu stoickiemu umysłowi. Jeśli ten materiał Ci się spodobał i okazał się pomocny, zachęcamy do subskrypcji i dołączenia do naszej społeczności, aby mieć dostęp do kolejnych inspirujących treści. Chętnie poznamy Twoją opinię, więc zostaw komentarz poniżej. Jeśli nie wiesz, co napisać, po prostu wpisz: emocjonalna wolność zaczyna się teraz. Zanurzmy się w to i rozpocznijmy wspólnie tę podróż ku emocjonalnemu wyzwoleniu. Zasada pierwsza: moc detachment. Czy kiedykolwiek czułeś, że twoje emocje są jak marionetka, z kimś innym pociągającym za sznurki? Zastanawiałeś się, ile kontroli oddałeś innym tylko z powodu swoich przywiązań? Właśnie tutaj wkracza moc detachment. Nie oznacza to, że przestajesz się przejmować, lecz zaczynasz żyć życiem, w którym twój spokój i szczęście nie są dyktowane przez czynniki zewnętrzne. Dlaczego detachment jest tak transformujący?
Weź pod uwagę mądrość Epikura, który powiedział: nie cierpimy z powodu wydarzeń w naszym życiu, ale z powodu naszych osądów o nich. Detachment polega na odzyskaniu swojej mocy, zrozumieniu, że mimo iż nie możesz kontrolować zdarzeń zewnętrznych, możesz kontrolować swoją reakcję na nie. Pomyśl o tym, kiedy zbyt mocno trzymamy się ludzi lub sytuacji, zaczynają one kontrolować nas. To tak, jakbyśmy oddawali komuś pilot do naszych uczuć, pozwalając im przeskakiwać między kanałami według własnego uznania. Ich wpływ może dyktować twoje szczęście, smutek, a w skrajnych przypadkach może doprowadzić do podejmowania nieodwracalnych decyzji. Detachment oznacza odzyskanie tego pilota i samodzielne decydowanie, które kanały oglądać. Wyobraź sobie, że twoje emocje są jak latawiec. Każda nitka, do której jest przywiązany, reprezentuje potencjalny kierunek, w którym twoje emocje mogą być pociągane. Jeśli trzymasz się zbyt wielu nitek lub jednej zbyt mocno, jesteś na łasce wiatru. Stoicyzm uczy nas, aby poluzować uchwyt i zrozumieć, że chociaż nie możemy kontrolować wiatru, możemy zdecydować, które nitki trzymać. To podejście nie czyni cię zimnym lub obojętnym, czyni cię ugruntowanym i odpornym. Zacznijmy praktycznie. Najpierw zidentyfikuj, do czego lub kogo jesteś zbyt przywiązany. Następnie zapytaj siebie, dlaczego szukasz potwierdzenia, czy boisz się samotności, czy może czegoś innego. Zrozumienie korzeni swojego przywiązania to pierwszy krok w poluzowywaniu jego uchwytu. Teraz angażuj się w aktywności, które napełniają cię poczuciem celu i satysfakcji. Skupiając się na tym, co możesz kontrolować, a odpuszczając to, czego nie możesz, zaczynasz zakotwiczać się w swojej własnej sile i wartościach. Przyjmując detachment, zaczynasz dostrzegać świat w inny sposób. Uznajesz, że twoja wartość nie jest związana z okolicznościami zewnętrznymi, lecz jest wewnętrzna i niezachwiana. Ta realizacja daje ci moc, by iść naprzód z jasnością i pewnością siebie, wolny od mentalnych kajdan przywiązania. Pamiętaj, jak powiedział Seneka, kto jest odważny, ten jest wolny. Praktykując detachment, nie wycofujesz się z życia, lecz angażujesz się w nie jeszcze bardziej, z klarownym umysłem i stabilnym sercem. Zasada druga, zrozumienie przywiązania. Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego tak mocno trzymamy się niektórych osób lub sytuacji, nawet gdy sprawia nam to ból? Co napędza tę potrzebę trzymania się i jak możemy się od niej uwolnić? Zrozumienie przywiązania to kluczowy krok w podróży ku emocjonalnemu detachment i osobistej wolności. Zanurzmy się głęboko w ten koncept, czerpiąc mądrość od stoickich filozofów, aby nas poprowadzić. Przywiązanie w swojej istocie ma korzenie w naszym ego. Stoicki filozof Epikur powiedział kiedyś: bogactwo nie polega na posiadaniu wielkich dóbr, lecz na posiadaniu niewielu pragnień. Ta mądrość podkreśla istotę przywiązania, naszych pragnień i postrzeganych potrzeb. Gdy jesteśmy przywiązani do czegoś lub kogoś, często działamy z miejsca ego, szukając potwierdzenia, bezpieczeństwa lub poczucia tożsamości z zewnętrznych źródeł.
Wyobraź sobie noworodka, promieniującego radością i nietkniętego zawirowaniami ego. W miarę jak dorastamy, nasze ego zaczyna przejmować stery, zaśmiecając nasze życie przywiązaniami. Te przywiązania, czy to do ludzi, rzeczy, czy idei, przyćmiewają nasz osąd i odciągają nas od naszej prawdziwej istoty, którą jest miłość i zadowolenie z siebie. Czy kiedykolwiek czułeś, że twoje szczęście zależy od aprobaty lub obecności innej osoby? To wyraźny znak przywiązania napędzanego ego. Aby rozpocząć proces uwalniania się od tych przywiązań, najpierw musimy uznać, czy naprawdę są nasze przywiązania produktami naszego ego, które szuka bezpieczeństwa i uznania. Żądaj sobie pytanie, dlaczego tak bardzo przywiązuję się do tej osoby lub wyniku? Jakie lęki lub pragnienia napędzają to przywiązanie? Zrozumienie korzeni swojego przywiązania to pierwszy krok do poluzowania jego uchwytu. Teraz wyobraź sobie życie, które płynie z miejsca miłości, a nie ego. Co by się stało, gdybyś mógł zaufać obfitości wszechświata, wierząc, że to, co jest dla ciebie przeznaczone, samo znajdzie drogę do ciebie? Ta zmiana myślenia jest potężna. Chodzi o uznanie swojej wewnętrznej wartości i zdolności, niezależnie od czynników zewnętrznych. Gdy zaczynasz postrzegać swoje pragnienia i związki przez ten pryzmat, zaczynasz dostrzegać, jak zbędny ciężar dodają do twojego życia. Przyjęcie koncepcji obfitości jest kluczowe. Gdy porzucasz lęk przed stratą, wszechświat często nagradza cię czymś więcej niż to, co odpuściłeś. Odłączenie się nie oznacza, że mniej ci zależy, to oznacza, że lepiej rozumiesz. Oznacza to pozostawanie wiernym swojej istocie i pozwolenie miłości, a nie lękowi, by cię prowadziła. Droga do detachmentu jest transformacyjna. Chodzi o zrzucenie warstw ego, aby odkryć pełną miłości duszę, która się pod nimi kryje. To o dążeniu do lekkości, wolności od ciężaru przywiązania, gotowości do powitania nowych błogosławieństw otwartymi ramionami i zdecydowanym sercem. Priorytetując swój wewnętrzny spokój nad zewnętrznym uznaniem, torujesz drogę do życia pełnego prawdziwej emocjonalnej wolności i spełnienia. Zasada trzecia. Iluzja kontroli. Czy kiedykolwiek czułeś, że twoje szczęście zależy od działań lub uznania kogoś innego? Czy czasami wierzysz, że wystarczy tylko wystarczająco się postarać, by kontrolować wyniki swoich relacji i emocji? To powszechne nieporozumienie, z którym wielu z nas się zmaga, iluzja kontroli. Zrozumienie i rozmontowanie tej iluzji jest kluczowe dla emocjonalnego detachmentu i osobistej wolności. Nasze ego często oszukuje nas, wmawiając, że możemy kontrolować zewnętrzne wydarzenia i reakcje innych ludzi. Ta iluzja prowadzi nas do nadmiernego przywiązywania wagi do tego, jak postrzegają nas inni, co może skutkować emocjonalnym przywiązaniem i zależnością. Jak powiedział Epiktet, mądry filozof stoicki, nie to, co ci się przydarza, ale to, jak na to reagujesz, ma znaczenie. To powiedzenie podkreśla fundamentalną zasadę stoicyzmu, choć nie możemy kontrolować zewnętrznych wydarzeń, możemy kontrolować nasze reakcje na nie.
Gdy kurczowo trzymamy się iluzji kontroli, możemy zacząć idolizować innych i stawiać ich na piedestale, wierząc, że nasza wartość wiąże się z ich aprobatą. Ta mentalność tworzy zniekształcony obraz rzeczywistości, w którym postrzegamy innych jako posiadających coś nieosiągalnego. Kiedy jednak zdejmiemy tę iluzję, zdamy sobie sprawę, że wszyscy jesteśmy równi, wszyscy jesteśmy wrażliwi, nikt nie ma specjalnego biletu, który czyniłby go z natury lepszym lub bardziej wartościowym. Aby zburzyć tę iluzję, zacznij od uznania, że wiele z tego, co wydaje nam się, że możemy kontrolować, w rzeczywistości jest poza naszym wpływem. To uświadomienie może być zarówno pokornym, jak i wyzwalającym doświadczeniem. Akceptacja, że nie możemy kontrolować działań ani uczuć innych, pozwala nam skupić się na tym, co możemy kontrolować, na własnych myślach, reakcjach i osobistym rozwoju. Przesunięcie uwagi do wewnątrz buduje pewność siebie i odporność. Na przykład, zamiast szukać uznania u innych, praktykuj afirmacje. Regularnie przypominaj sobie o swoich unikalnych, mocnych stronach i cechach. Zrozum, że twoja wartość nie zależy od postrzegania innych. Ta praktyka jest zgodna z inną nauką stoicką Marka Aureliusza. Masz moc nad swoim umysłem, nie nad wydarzeniami zewnętrznymi. Zrozum to, a znajdziesz siłę. Przyjęcie mentalności obfitości to kolejna skuteczna strategia. Zauważ, że wszechświat jest ogromny i jest w nim wystarczająco dużo miłości, sukcesu i szczęścia dla wszystkich. Gdy przestajesz bać się utraty jednej konkretnej osoby lub wyniku, otwiera się na świat nowych możliwości i szans w relacjach. To zrozumienie pozwala ci kochać swobodnie, bez desperackiego przywiązania. Umożliwia ci docenienie relacji, jednocześnie zachowując poczucie własnej wartości i niezależności. Pamiętaj, że wprowadzanie emocjonalnego detachmentu nie polega na obojętności, lecz na uznaniu, że twoja pełnia nie zależy od obecności innych. Wchłaniając te zasady stoickie, rozwijasz głęboką emocjonalną siłę, która przygotowuje cię do stawienia czoła życiowym niepewnościom z godnością. Zrzucaj iluzję kontroli i przyjmuj wyzwalającą prawdę, że prawdziwa moc leży w twoim umyśle. Zasada czwarta. Detachment w praktyce. Czy zdarzyło ci się kurczowo trzymać przeszłych doświadczeń lub relacji, nie mogąc ich puścić i zastanawiając się, co by się stało, gdybyś to zrobił? To powszechna sytuacja, trzymać się czegoś tak mocno, że aż boli, a jednocześnie bać się puścić. Ale co, jeśli puszczenie mogłoby prowadzić do czegoś jeszcze lepszego? Zbadajmy, jak wprowadzić detachment w życie, czerpiąc mądrość z filozofii stoickiej. Jak powiedział Epiktet, bogactwo nie polega na posiadaniu wielu dóbr, ale na posiadaniu niewielu pragnień. Ta zasada doskonale odnosi się do emocjonalnych przywiązań. Czy jesteś gotowy, aby uwolnić się od przeszłości i zrobić miejsce na nowe możliwości?
Wyobraź sobie, że trzymasz linę tak mocno, że zaczynają cię boleć dłonie. Boisz się puścić, ponieważ nie wiesz, co się stanie, jeśli to zrobisz. Prawda jest taka, że puścić nie oznacza upaść. Czasami oznacza to, że w końcu możesz wyciągnąć ręce i sięgnąć po coś jeszcze lepszego. Musiałem się tego nauczyć na twardo, gdy trzymałem się wygodnej relacji, ponieważ wydawała się bezpieczna, nie zdając sobie sprawy, że zamykam drzwi do potencjalnego szczęścia, które pukało do moich drzwi. Ile razy robiłeś to samo, bojąc się puścić to, co znasz, z lęku przed nieznanym? Oto kolejna prawda. Lęk przed utratą, znany jako FOMO, to pułapka. To jak obserwowanie, jak wszyscy inni pokazują swoje najlepsze chwile w mediach społecznościowych, podczas gdy ty myślisz, że tracisz życie. Ale pamiętaj, że media społecznościowe to starannie wyselekcjonowane, przefiltrowane migawki, mające na celu pokazanie idealnych momentów. Zatrzymałem się w końcu na przewijaniu opowieści innych ludzi i zacząłem żyć własnym życiem. Strach przed tym, że coś mnie omija, przestał mnie trzymać. Czy często porównujesz swoje życie do życia innych? Czas zerwać z tym cyklem. Nieznajomość każdego szczegółu życia kogoś innego nie oznacza, że coś tracisz. To oznacza, że jesteś w pełni obecny w swoim życiu, tworząc niezapomniane chwile, które należą tylko do ciebie. Przywiązanie do fałszywego obrazu szczęścia może sprawić, że odpuszczenie wydaje się niemożliwe. Widząc innych, którzy żyją swoim najlepszym życiem, obawiasz się, że zostajesz w tyle. Pamiętaj jednak, że trawa często wydaje się bardziej zielona z daleka. Z bliska dostrzegasz, że także ma swoje brązowe plamy. Tworzenie iluzji perfekcji w czyimś życiu odbiera radość z twojego własnego. To jak bieganie na bieżni, próbując dogonić hologram, niezależnie od tego, jak szybko biegniesz, nigdy go nie osiągniesz, ponieważ nie jest prawdziwy. Odłączenie się nie oznacza rezygnacji z radości, lecz definiowania jej na własnych warunkach. Aby emocjonalnie się odłączyć, kieruj się stoicką zasadą skupiania się na tym, co jest w twojej kontroli, twoich myślach, działaniach i rozwoju. To wyzwalające uświadomić sobie, że niczyja opinia, żadna przeszła relacja, a nawet błyszczące życie na mediach społecznościowych nie ma mocy, by określić twoją wartość czy szczęście. Ta świadomość jest twoją zbroją, pozwalającą ci iść naprzód, nieobciążonym zbędnymi przywiązaniami, wolnym, by doświadczać życia w całej jego nieprzewidywalnej chwale i otwartym na prawdziwe, satysfakcjonujące relacje, które czekają tuż za rogiem. Pamiętaj, że odpuszczenie nie jest końcem, lecz odważnym krokiem ku życiu, które naprawdę zasługujesz. Zasada piąta. Droga do szczęścia. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego prawdziwe szczęście wydaje się być na wyciągnięcie ręki, ale wciąż poza zasięgiem?
Związane z kaprysem innych lub okolicznościami zewnętrznymi. Co by było, gdyby klucz do trwałego szczęścia tkwił w tobie, niezależnie od wpływu innych? W tej części zgłębimy stoicką drogę do szczęścia i jak emocjonalne odłączenie może prowadzić do głębszej, bardziej odpornej radości. Skąd pochodzi prawdziwa wartość? To pytanie, na które odpowiedź może skierować nas z powrotem od zbędnych przywiązań do stanu emocjonalnej wolności. Jak mądrze powiedział Epiktet, bogactwo nie polega na posiadaniu wielkich dóbr, lecz na posiadaniu niewielu pragnień. Ta głęboka prawda nakłania nas do spojrzenia w głąb siebie, a nie na zewnątrz, w poszukiwaniu poczucia wartości i szczęścia. Zrozumienie tej koncepcji jest szczególnie ważne, gdy musimy oderwać się od kogoś. Nie chodzi o przerywanie więzi z złością czy obojętnością, lecz o dostrzeganie, że najgłębsza forma towarzystwa, jaką kiedykolwiek posiądziesz, to ta, którą masz z samym sobą. Prawdziwa wartość, jak się okazuje, pochodzi z wnętrza, z twojego charakteru, twojej mądrości, tego, jak traktujesz innych. Jak często błędnie sądzimy, że nasze szczęście jest uzależnione od obecności kogoś w naszym życiu, że nasza wartość wzrasta dzięki ich aprobacie lub maleje przez ich zaniedbanie? Ta mentalność więzi nas, ograniczając nasz ogromny potencjał do kaprysów innych. Wyobraź sobie ptaka, który sądzi, że potrzebuje pozwolenia, by latać. Ograniczamy nasze emocjonalne niebo. Wyobraź sobie zamiast tego uświadomienie sobie, że niebo zawsze było otwarte, czekając, byś rozpostarł skrzydła na własnych warunkach. Ta niezależność jest wyzwalająca, ucząc nas, że nasza wartość nie waha się w zależności od opinii innych. Odłączenie się zatem nie jest aktem odsuwania kogoś, lecz zbliżania się do naszej esencji poprzez koncentrację na osobistym rozwoju i stawaniu się najlepszą wersją siebie. Uwalniamy się od ciężaru potrzebności. To jak pielęgnowanie ogrodu, nie błagasz o to, by jeden kwiat zakwitł, a dbasz o glebę, podlewasz rośliny i ufasz naturalnemu procesowi. Skupiając się na samorozwoju, pielęgnujemy ogród, który kwitnie niezależnie od tego, kto zdecyduje się przejść obok niego lub podziwiać jego piękno. Ta pielęgnacja staje się źródłem radości, która jest niezależna, odporna i niezwykle satysfakcjonująca. Jak stąpać tą drogą emocjonalnego odłączenia? Zaczyna się od zrozumienia, że jesteś kompletny, niezależnie od czyjejś afirmacji. Twoja podróż polega na odkrywaniu przestrzeni własnego nieba, uczeniu się kochać wolność, która płynie z latania solo, gdy to konieczne. Przyjmij mądrość stoicyzmu, skup się na tym, co jest w twojej kontroli, twoich myślach, działaniach, rozwoju. To nie oznacza zamykania serca czy odwracania wzroku od miłości i więzi, to oznacza zabezpieczanie swojego emocjonalnego kotwicy na stabilnym gruncie własnej istoty. Pamiętaj, twoja wartość nie jest układanką pozbawioną kawałka należącego do kogoś innego, to dzieło sztuki w trakcie tworzenia, kompletne, jak jest, lecz otwarte na dodawanie piękna z otaczającego świata. Zasada szósta. Przyjmij teraźniejszość. Czy często utknąłeś w wspomnieniach przeszłości lub obawach dotyczących przyszłości? Przyjęcie chwili obecnej to potężny sposób na emocjonalne odłączenie i odnalezienie spokoju w sobie.
Ta praktyka, głęboko zakorzeniona w filozofii stoickiej, zachęca nas do pełnego życia w teraz, doceniając bieżący moment, zamiast być pochłoniętym tym, co było lub co może być. Marek Aureliusz, znany stoicki filozof, mądrze powiedział: ogranicz się do teraźniejszości. To stwierdzenie podkreśla istotę stoickiej mądrości, jaką jest znaczenie skupienia się na chwili obecnej. Gdy rozmyślasz o przeszłości, możesz znów przeżywać bolesne doświadczenia lub trzymać się tego, co już nie istnieje. Podobnie, gdy martwisz się o przyszłość, często tworzysz niepotrzebny niepokój z powodu wydarzeń, które jeszcze się nie zdarzyły, a być może nigdy się nie wydarzą. Oba te nawyki mogą uniemożliwić ci doświadczenie bogactwa chwili obecnej. Praktykowanie uważności to skuteczny sposób na przyjęcie teraźniejszości. Uważność polega na zwracaniu uwagi na swoje obecne doświadczenie bez osądzania. To oznacza pełne zaangażowanie w to, co robisz, niezależnie od tego, czy jesz posiłek, spacerujesz czy rozmawiasz. Zauważ szczegóły, smak jedzenia, uczucie podłoża pod stopami, ton głosu drugiej osoby. Zanurzając się w tych doświadczeniach, osadzasz się w teraźniejszości, co może przynieść ulgę. Przywiązanie do przeszłości lub przyszłości, angażowanie się w uważne działania może znacząco zwiększyć Twoją zdolność do bycia obecnym. Medytacja, na przykład, uczy umysłu skupienia na tu i teraz. Nawet proste ćwiczenia oddechowe mogą przywrócić Twoją uwagę do chwili obecnej. Spróbuj poświęcić kilka minut każdego dnia na te praktyki. Z czasem zauważysz, że mniej rozprasza cię żal za przeszłością czy lęk przed przyszłością. Życie w teraźniejszości oznacza także docenianie tego, co masz teraz. Kultywuj wdzięczność za małe chwile i proste przyjemności w swoim życiu. Ta zmiana perspektywy z tego, czego brakuje, na to, co jest w obfitości, może przekształcić twoje spojrzenie na świat, ułatwiając pozbycie się przywiązań, które cię obciążają. Przyjmując chwilę obecną, budujesz fundament stabilności emocjonalnej i klarowności. Ta praktyka pomaga w radzeniu sobie z życiowymi wyzwaniami z spokojnym i skupionym umysłem, pozwalając ci w pełni i radośnie doświadczać życia. Reguła numer siedem. Zmień sposób myślenia. Zmiana sposobu myślenia to potężne narzędzie do emocjonalnego dystansu. Polega na zmianie percepcji, interpretacji sytuacji, co pomaga uwolnić się od negatywnych wzorców myślowych i emocjonalnych zależności. Jak powiedział stoicki filozof Marek Aureliusz, dusza przyjmuje barwę swoich myśli. Zmieniając swoje myśli, zmieniasz swój stan emocjonalny i ogólne spojrzenie na życie. Zacznij od zidentyfikowania negatywnych myśli, które utrzymują cię w przywiązaniu. Mogą to być przekonania, takie jak: nie mogę żyć bez tej osoby, nigdy nie znajdę nikogo innego, czy moje szczęście zależy od nich. Takie myśli tworzą poczucie zależności i bezsilności. Rozpoznanie tych wzorców to pierwszy krok do ich zmiany. Następnie podważ te myśli, zadając sobie pytanie, czy są one absolutnie prawdziwe. Jakie dowody posiadam, aby potwierdzić to przekonanie? Często okaże się, że te myśli są przesadzone lub bezpodstawne. To zrozumienie może osłabić ich wpływ na twoje emocje.
Gdy już zidentyfikujesz i podważysz swoje negatywne myśli, zastąp je pozytywnymi lub neutralnymi. Zamiast nie mogę żyć bez tej osoby spróbuj jestem w stanie odnaleźć szczęście i spełnienie samodzielnie. Zamiast nigdy nie znajdę nikogo innego użyj, czeka na mnie wiele możliwości miłości i połączeń w przyszłości. Nowe myśli powinny odzwierciedlać bardziej zrównoważoną i wzmacniającą perspektywę. Aby wzmocnić te nowe wzorce myślowe, praktykuj codzienne afirmacje. Zapisz pozytywne stwierdzenia o sobie i swojej zdolności do samodzielnego rozkwitu, a następnie czytaj je na głos każdego dnia. Z biegiem czasu te afirmacje mogą pomóc w przekształceniu twojego umysłu w kierunku bardziej pozytywnego spojrzenia. Dodatkowo techniki uważności, takie jak medytacja, mogą wspierać twoje wysiłki w celu zmiany myślenia. Uważność pomaga dostrzegać swoje wzorce myślenia bez oceniania, co pozwala skuteczniej je obserwować i zmieniać. Zmiana myślenia to nie jednorazowe działanie, lecz ciągła praktyka. Konsystentne kwestionowanie i zmiana negatywnych przekonań buduje odporność emocjonalną i daje większą kontrolę nad reakcjami. Ta zmiana w myśleniu wspiera poczucie wewnętrznej siły i dystansu, upoważniając cię do działania z pewnością i klarownością. Reguła numer osiem. Ustaw zdrowe granice. Czy masz trudności z odmawianiem lub ustalaniem granic wobec innych? Ustalanie zdrowych granic jest kluczowe dla emocjonalnego dystansu. Granice chronią twoje dobro i dają ci kontrolę nad swoją przestrzenią emocjonalną. Zidentyfikuj, jakie zachowania są akceptowalne, a jakie nie, i jasno komunikuj je innym. Szanując swoje granice, wzmacniasz poczucie własnej wartości i zmniejszasz zależność od innych w kwestii potwierdzenia lub szczęścia. Ustalenie granic definiuje linię między tym, gdzie kończysz ty, a gdzie zaczyna inna osoba. Ta praktyka pomaga zapobiegać emocjonalnemu splątaniu i promuje poczucie autonomii. Na przykład, jeśli czyjeś zachowanie powoduje u ciebie stres, spokojnie, ale stanowczo wyraź swoją potrzebę przestrzeni lub zmiany w interakcji. To nie chodzi o odsuwanie ludzi, ale ochronę swojego zdrowia psychicznego i emocjonalnego. Ustalając te granice, pamiętaj, że granice są formą szacunku dla samego siebie. Sygnalizują innym, że cenisz siebie i swoje potrzeby. Z biegiem czasu konsekwentne ustalanie granic pomoże ci kultywować zdrowsze relacje oparte na wzajemnym szacunku i zrozumieniu. To proaktywne działanie w kierunku emocjonalnej niezależności, zapewniające, że twój spokój nie zależy od działań czy akceptacji innych. Ustalając i utrzymując zdrowe granice, tworzysz bezpieczne środowisko emocjonalne, w którym możesz wzrastać, co pozwala ci skupić się na własnym rozwoju i dobrostanie, wzmacniając poczucie siebie i poprawiając jakość życia. Reguła numer dziewięć. Dbaj o siebie. Kiedy ostatnio zrobiłeś coś tylko dla siebie?
Angażowanie się w dbanie o siebie jest niezbędne dla emocjonalnego dystansu i budowania niezależnego, odpornego życia. Seneka podkreślał znaczenie osobistego dobrostanu, wskazując, że zdrowy umysł w zdrowym ciele to krótkie, ale pełne określenie szczęśliwego stanu w tym świecie. Dbanie o siebie oznacza priorytetowe traktowanie działań, które pielęgnują twoje ciało, umysł i ducha. Ćwiczenia fizyczne, na przykład, nie tylko poprawiają twoje zdrowie, ale także uwalniają endorfiny, które poprawiają nastrój. Medytacja i praktyki uważności pomagają skupić myśli i zmniejszyć stres, promując klarowność umysłu i stabilność emocjonalną. Zainteresowania i pasje odgrywają kluczową rolę w dbaniu o siebie, niezależnie od tego, czy jest to malowanie, czytanie, ogrodnictwo czy gra na instrumencie. Te działania dostarczają radości i spełnienia, czyniąc cię mniej zależnym od innych w kwestii szczęścia. Dodatkowo spędzanie jakościowego czasu z bliskimi, którzy cię wspierają i podnoszą na duchu, wzmacnia poczucie wspólnoty i przynależności. Dbanie o siebie to tworzenie zrównoważonego stylu życia, który wspiera twój dobrostan. Dbając o siebie, budujesz mocny fundament, który pozwala ci stawić czoła życiowym wyzwaniom z pewnością. Oddzielenie się emocjonalnie od innych nie wynika z chłodności, lecz z miejsca wewnętrznej siły i pewności siebie. Priorytetowe traktowanie dbałości o siebie to kluczowy krok w pielęgnowaniu spełnionego, niezależnego życia. Zasada numer dziesięć. Praktykuj wdzięczność. Zauważyłeś kiedyś, jak skupienie się na tym, czego ci brakuje, może sprawić, że poczujesz się bardziej przywiązany do tego, czego nie masz? Praktykowanie wdzięczności może znacząco zmienić twoją perspektywę, pomagając ci emocjonalnie oddzielić się od kogoś. Aktywnie uznając i doceniając pozytywne aspekty swojego życia, tworzysz nastawienie obfitości, a nie niedoboru. Wdzięczność pomaga dostrzegać wartość w tym, co już posiadasz, co zmniejsza postrzeganą potrzebę tego, co wydaje się brakować. Na przykład, każdego dnia zapisz trzy rzeczy, za które jesteś wdzięczny. Mogą to być tak proste rzeczy, jak słoneczny dzień, wspierający przyjaciel czy smaczny posiłek. Ta praktyka kieruje twoją uwagę z tego, co jest nieobecne, na to, co jest obecne i satysfakcjonujące w twoim życiu. Filozof Epikur zauważył, nie psuj tego, co masz, pragnieniem tego, czego nie masz. Pamiętaj, że to, co teraz masz, kiedyś było wśród rzeczy, na które tylko liczyłeś. Ta mądrość przypomina nam, by doceniać nasze obecne błogosławieństwa, zamiast skupiać się na tym, czego nam brakuje. Wdzięczność poprawia twoje samopoczucie emocjonalne i buduje ochronę przed bólem oddzielenia. Gdy rozwijasz nawyk wdzięczności, łatwiej jest ci puścić przywiązania, które już ci nie służą, torując drogę do spokojniejszego i bardziej spełnionego życia.